Świnko! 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 Nie, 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 nie. A, a. Nie, nie. A. Woda, woda, woda. Co za sterowanie? Woda, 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 woda.
Witam Was już w kolejnym odcinku Minecrafta Alfy. Jak widzicie, spójrzcie na to, to jest szok. Moja myszka jest większa w końcu, więc będziecie ją w końcu widzieć. I ogólnie ten interfejs wydaje się być taki większy, bo trochę zmieniłem ustawienia gry. No. Ktoś śmie mi tu przeszkadzać. Wow, ale mi zadał cios. Krowy tańczą, skaczą za oknem. A my musimy zjeść chlebek. Yy, tutaj mam myszkę, nie wiem czemu. Tak mi wywala. Okej. Chlebki są, ziemia, ziema jest. A ja mam dla was dobrą wiadomość, ponieważ dzisiaj oficjalnie skończyłem budowę wieży mojej. I zajmiemy się tutaj tym pomieszczeniem. Tu będzie kolejka, metro, piece, winda do góry. Coś ciekawego tutaj wymyślimy. Może jakaś baza. Tutaj moja fajna wieża jest. Tutaj potwory. No i wszystko gra. Pokażę wam coś, co zrobiłem oprócz tej farmy drzew. W farmie jedzenia nic się nie zmieniło, ale pokażę wam z okna, o ile będzie jechać. O, tam jest ogień. Hmm. Bym, żem wyszedł i pokazał. To tutaj jest dużo szkło, więc używam tego też do sprawdzenia, czy nie ma potworów.
To są takie duże pochodnie, które się palą. Zbudowane z półbloków i podpałki ognia. Yy, to, co tam się pali wiecznie, ponieważ tutaj nie było netherracka, bo nie było netheru, to jest sekret. To jest tajemnica. I nikt się o tym nie dowie, co tam się pali. Natomiast możecie tutaj zobaczyć, co, co w tej wersji paliło się w nieskończoność. Świnka! Może nie będę gasił, ale to jest drewno. Wow! Niesamowite! O, łopatę zepsułem sobie przez ciebie, taką fajną złotą se zrobiłem. O, tam też jest. Tu są szkielety, idzie jeden do mnie. Ale chyba... Ale on jest upośledzony i strzela w ścianę. Szkielecie, co ty robisz? Jeszcze walczą między sobą. Czemu tych strzał szkieletów nie można zbierać? To jest dziwne. Dobra, mam jedną. Użyjemy jej na tobie. I uciekamy. Yy, farmę drzew zaraz wam pokażę. Mhm. Pokażę wam wszystkie te pochodnie. To była jedna z nich. Kolejną widzieliście chyba tam. Pokażę wam jeszcze raz. O. Kurde. Tu są kwiatuski. Tu jest owca. I to nie jedna. Tu jest impreza zwierząt. Ale owce nie powinny mieć wełny na imprezie. To dzikie party jest. A nie takie z ubraniami. Dobra. Tam jest kolejna pochodnia. Widzicie ją? O się. Możecie zobaczyć dziwne zjawisko paranormalne. O, tam ktoś krzyczy. Muszę to zagłuszyć, żeby nie nagrać. O, że się znikąd pojawiają potwory. Tutaj jest kolejna. No.
Tańcz, tańcz owco, tańcz. Zatańczysz? Nie, nie zatańczy. Dobra. Jest dzień, to mogę wam pokazać, co ja tutaj sobie wymyśliłem. Ło, wystraszyłaś mnie. Już na skakanie, już jest dzień. Ty też, kurczak, się nie bawiłeś. Tak wygląda w pełni chmury. Tak wygląda w pełni skończona budowla. Muzyczko, grasz w nieodpowiednim momencie. Fajna muzyczka, ale ja teraz o czymś mówię. Tu są okna, winda, wejście takie tradycyjne. Musi być też, jakby łódki nie było. Tutaj już widzieliście. Tutaj se rosną drzewa. Jak widzicie, teraz pochodnie są w podłodze. I dzięki temu drzewa sobie rosną. O. Tutaj widać wszystko, no ale to już nic. Olejmy to. Tutaj, jak widzicie, jest poziom chmur, ale da się ścinać, nie ma tragedii. Są drzewka, też pochodnie w podłodze, tylko tak bardziej na skos. Jest ich znacznie więcej, bo równomiernie nie mogłem rozmieścić jakoś. Jest tego sporo. A na samej górze jest ich najwięcej, bo nie ma tych już schodów, więc jest trochę więcej tych drzewek. I napotkałem problem. Ponieważ jeżeli... O, widzicie? Ej, nie chciałem spaść. No i tutaj jest już dzicz totalna. Yy, ściąłem wszystkie drzewka naraz i okazało się, że kurde, liście nie znikają. Bo one raz znikały na tej wersji, a raz nie. A później całkowicie wyłączyli to znikanie. Krowa? Krowa tam łazi. Dlatego jeżeli jest tak dużo liści, to one nie znikają. Trzeba im trochę pomóc, przez co muszę ręką każdy listek rozwalić, to jest masakra, więc mam tutaj zapalniczkę i sobie te drzewa palę. Palę sobie te liście, bo to po prostu jest masakra. Ale palenie jest straszną głupotą, ponieważ wtedy nie wypadają sadzonki i jak te drzewa odsadzić. Dlatego myślę, że będę je sadził tak Wiek- z większą odległością. Nie będę ich tak gęsto sadził, ponieważ to jest nieopłacalne. Została ostatnia rzecz, którą trzeba zrobić w tej farmie. Mianowicie to. Tu tylko lekko poprawić, bo widzicie co chociaż trzeba. Zrobimy tak. Na lenia. Jestem leniwy, więc zrobię to tak. O. Tam nie sięgam. Mostek. Ty. Dobra. Zróbmy to tak. I teraz jeps. Tu dam to. Hopa. Hopa. Nie mam łopaty. O. Ej, ja muzyczkę ściszyłem, a gra tylko bardzo cicho. Nie wiem czemu. Okej. To to... Skąd ten dirt, to ja nie wiem, to nielogiczne. Czy jak wy wiedzieliście kiedyś stalaktyty, to na czubkach nie mają dirtu, tylko kamień. Ech. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj nie było tej wysokiej trawy, co jest, jak widzicie, gładkie są te trawy, tak jak to wygląda, tak jakby ktoś kosiarką ładnie cały świat Minecrafta skosił. I to, że nie ma tej wysokiej trawy, to jest taki wielki plus, bo ten teren wygląda ładniej. Wygląda estetycznie, nie ma tutaj takiego buszu. A mnie strasznie w nowych wersjach te wysokie trawy denerwują. Dobra. No jakoś to wygląda. Nie wnikajmy, jest sobie. Chodźmy na dół. No. Tutaj łódeczka, która zawsze wraca.
Nie. Popłynęła. Ła! Spadłaby na mnie. Dobra. Ale fajne drzewo wyrosło. Tutaj jedną taką rzecz, która mnie ciekawi. To już w poprzednim odcinku znalazłem, ale to olałem. O! Ty, tu naprawdę coś jest. A, takie przejście. O! Nie, jest coś. Jest jakieś żelazo. To dobrze. Okej. O. Tutaj? Wysuszycie. O. Tu mi się przyda ziemia. Chociaż to jest takie fajne. Nie wiem, czy to nie. Ja tego nie zalepię. Wiem, co muszę zale- zalepić, bo jest to niebezpieczne. To. Dobra. Hmm. To jest chyba po wybuchu creepera. No jeszcze cztery. Dobra. Przejdźmy do rzeczy. Co dzisiaj zrobimy? No już w sumie większość rzeczy zrobiłem. Pokazałem wam parę rzeczy, więc za niedługo odcinek skończymy. Ale jak on powoli chodzi.
O, drzewa mam już bardzo dużo, więc przez długi czas nie będę musiał go zcinać. Ścinać. O, chlebka se zjemy, żelazo przetopimy, wełnę schowamy. No i jest fajnie. Mhm. Dobra. Tutaj tego kobla dam. Dużo nie ma. Zapalniczkę. I zrobię normalną łopatę. Dobra. Kompas. Hello. Tak, wiem, że tam jest mój spawn point. Jeszcze zetniemy trzcinę. To jest taki luźny odcinek, ale już w następnym szykujcie się na wielką przygodę. Okej. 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 No. O, dużo tej trzciny. Nasionka to do farmy schować trzeba. Już tam coś mi trepta? Dopiero słońce zaszło? Dobra. O, tutaj nasionko. Może zrobię tak ładnie będzie. O. I tak to sobie wygląda. Tak więc my już kończymy ten odcinek. Trzymajcie się, cześć. On był trochę nudny, ale taki, który pokazuje już ostatnie takie roboty i w następnym odcinku już będzie zwiedzanie czegoś. Trzymajcie się, cześć.